Serdecznie Państwa witamy na pokazie toreb, które będą Państwu służyły przez długie lata, ponieważ są modne, trwałe, a przede wszystkim ekologiczne.
Magda na wielkie wyjście wybrała niewielką torebkę z przecudnym motylkiem. A gdy ładne jest słoneczko, z tą zieloną torebeczką na plażę się wybieramy.
Na ploteczki z sąsiadeczką można wyjść z małą torebeczką.
Po bułeczki i po mleczko pójdziemy z gustowną klateczką.
A teraz torebka dla zakochanych. Nieodzowna dniu świętego Walentyna.
Spódnica mamy się zmienia w torbę z gustowną kieszenią.
Na zakupy dla rodziny z taką torbą polecimy.
Na zakupy dla rodziny z taką torbą polecimy.